Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się w takim oto miejscu. Robimy domki 35 metrów. Tu mamy jeden domek już skończony. Jeszcze murujemy w środku, to Wam później pokażę. Zobaczcie sobie, jaka okolica. Cudowne miejsce na odpoczynek, cisza, spokój, las. No oczywiście jakieś prace trwają. Wyżynają drzewa pod działki, pod budowy. Jest tutaj sporo takich domeczków. Tam, jak widzicie, są jeszcze dwa. Idziemy tutaj. Tutaj też jest domeczek. No naprawdę powiem Wam, bardzo pięknie. Piękna okolica. Na wypoczynek, niedaleko jest jezioro. Pięknie. Cisza, spokój. I tutaj zaczynamy budowę następnego domku. Ten domek będzie chyba 5 na 6. Mamy już zalane fundamenty, wyprowadzoną ławę fundamentową. Musimy to jeszcze ocieplić. Dzisiaj będziemy wylewać chudziaka tutaj. Będziemy wylewać chudziaka. Później będziemy to ocieplać wszystko. Na razie jeszcze nie jest ocieplone. Idziemy sobie tutaj jeszcze, rozprowadzamy kanalizację. Będziemy to kończyć i czekamy na beton. Będziemy zalewać. No i później zaczynamy murowanie. Jak nam to wszystko wyschnie, wrócimy się jeszcze do tamtego domku. Pokażę Wam w środku, jak to wygląda. Rozmieszczenie. Tamten domek jest większy, bo jest 8 na 6. No ale tak jak mówię, ptaszki śpiewają, słoneczko świeci, las, czyste powietrze, pięknie. Naprawdę tutaj jest pięknie. Niedaleko jest jezioro Hańcza. No, to jest w województwie świętokrzyskim. Piękne, piękne miejsce. Bo jest dużo takich domków. Tam macie jeszcze dwa kolejne. Jeden jest drewniany w stylu holenderskim, stawiany z modułów gotowych. Ten drewniany tam na końcu. Tu są kolejne działeczki do zagospodarowania.
Wygląda to tak. Tu jest domek skandynawski. A tam mamy ten domeczek w stylu holenderskim, gotowy z elementów. O, tam. Tutaj mamy ten w stylu skandynawskim, też ładny domeczek. No idziemy, pokażę wam w środeczku, jak to wygląda. Żebyście sobie mogli zobaczyć, później dogram wam resztę. A środeczek wygląda tak. Tutaj jeszcze stawiamy ścianki działowe. Łazieneczka. Tak to wygląda. U góry będzie deska, od dołu i u góry. Zaczynamy murowanie. Płyta już jest wylana. Gdzie domek? I zaczynamy murowanie. Domek 4 na 6. Ścianki działowe już mamy gotowe. Elektryka też już jest poprowadzona. Sufit mamy gotowy. Od góry podłoga również. Jest zrobiona cała elektryka. I tutaj pokażę Wam górę jeszcze, jak wygląda. Tutaj będzie taka siatka do zabawy dla dzieci. Pokażę Wam tylko górę. Na razie drabinka. O, góra wygląda tak. Już częściowo jest obita. Wygląda to w ten sposób, także dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania moich filmików, do subskrybowania kanału.